Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Dziś w Polsce podwyżka stóp procentowych aż o 75 punktów bazowych. Uwaga, to jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. Tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji kwietniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie Państwo otrzymać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Dziś w Polsce podwyżka stóp procentowych aż o 75 punktów bazowych. Uwaga! Oczywiście wydarzeniem, które dzisiaj będzie przykuwało uwagę wszystkich na rynku krajowym, jest decyzja RPP w sprawie stóp procentowych. I dzisiaj będziemy się zastanawiać, jaka skala może być podwyżki stóp procentowych, ponieważ naprawdę ma to duże znaczenie. Stopy procentowe rosną już od pół roku i bardzo dynamicznie odbiły się od poziomu 0. Jesteśmy już na poziomie 3,5 i ten ostatni szok podażowy, czyli wojna na Ukrainie, ma także potencjalnie bardzo duży wpływ na to, co może się stać na ścieżce stóp procentowych w naszym kraju i będziemy oczywiście to bardzo ściśle monitorować, ze względu, że teraz ten szok podażowy będzie wpływał przede wszystkim na wycenę inflacji. A inflacja oczywiście jest teraz napędzana poprzez ceny paliw i być może w przyszłości będzie także nakręcana dynamicznym wzrostem cen żywności, co widzicie Państwo na tym tutaj wykresie. Oczywiście ten szok podażowy, jakim jest wojna, będzie miał naprawdę konsekwencje nie tylko dla naszego kraju, ale także dla wszystkich innych tutaj krajów i naszego regionu, i w Europie, i praktycznie na całym świecie, ze względu na to, że ceny paliw, ceny żywności naprawdę mają potężne przełożenie nawet na nastroje społeczne, bo pamiętamy, co się stało 10 lat temu, kiedy ostatnie wzrosty żywności do takich wysokich poziomów doprowadziły do arabskich wiosen w północnej Afryce i na Bliskim Wschodzie, więc naprawdę zobaczymy w następnych miesiącach, jakie będą konsekwencje tego wszystkiego, co się dzieje teraz na Ukrainie. I oczywiście należy zacząć od tego, że jakie mogą być oczywiście konsekwencje inflacji. Czy rzeczywiście Narodowy Bank Polski, Rada Polityki Pieniężnej będą uważały, że ta inflacja, która teraz jest w polskiej gospodarce, wynika właśnie z efektów popytowych czy podażowych. I tu zobaczcie Państwo, niezwykle interesujący wpis wczoraj na kanale PKO, analiz PKO SA. I co tutaj, jaka jest myśl przewodnia tego wpisu? Jest taka, że właśnie za inflację teraz odpowiada Putin. W 1/3 inflacja, która ma obecnie miejsce teraz w Polsce, to jest efekt właśnie wojny na Ukrainie, czyli działań Putina. Co potwierdza tylko te słowa, które już miesiąc temu zostały wypowiedziane przez członków ECB, ostatnio przez Fed, że inflacja to wina Putina i należy oczekiwać że dalsze wzrosty cen będą konsekwencją tego, co się dzieje na Ukrainie i oczywiście będziemy musieli się do tego dostosować. I dzisiejsza decyzja Rady Polityki Pieniężnej będzie także musiała odpowiedzieć sobie na pytanie, czy Zachód i w tym Polska uważa, że te problemy są tylko częściowe, takie chwilowe, a wtedy podwyżka stóp procentowych nie powinna być aż tak duża w Polsce, jak zakłada rynek, jak wcześniej ekonomiści zakładali. Czy też rzeczywiście należy oczekiwać, że ta inflacja będzie z nami dłużej, a jeżeli tak będzie, no to podwyżka stóp procentowych może być w skali takiej, jak prognozuje rynek, bądź też wyższej, bądź też zaskakująco wysokiej, takiej, której jeszcze rynek tutaj nie przewidywał, nie dyskontował. No i oczywiście podwyżki i oczywiście szoki podażowe. Pierwszy sprzed 2 lat, teraz ten kolejny szok podażowy powoduje wzrost inflacji, a inflacja powoduje wzrost stóp procentowych na całym świecie, także w Polsce, a wzrosty stóp procentowych powodują zagrożenie kolejną recesją i spowolnieniem gospodarczym. I ten następny, bardzo niezwykle interesujący tweet z kanału analizy PKO SA dość dobitnie to pokazuje, że rynek pieniężny, rynek tych krótkich stóp procentowych, w ogóle rynek stóp procentowych prognozuje, że spowolnienie gospodarczego wzrostu w naszym kraju jest naprawdę bardzo duże i także Rada Polityki Pieniężnej będzie musiała ważyć to ryzyko, że spowolnienie gospodarcze w drugiej połowie tego roku naprawdę może być bardzo, bardzo silne, takie, których jeszcze nie obserwowaliśmy od dłuższego czasu. Więc skala podwyżki stóp procentowych, która dzisiaj wystąpi, będzie musiała uwzględniać właśnie to ryzyko, więc naprawdę należy dzisiaj obserwować, jaka będzie skala podwyżki stóp procentowych. I teraz zobaczcie Państwo, jak rynek prognozuje, jak ekonomiści prognozują instytucji finansowych, jak prognozują dzisiejszą podwyżkę stóp procentowych. Mniej więcej jest wyrównane są mniej więcej oczekiwania na podwyżkę między 50 a 75 punktów bazowych, z przewagą tych, którzy uważają jednak, że będzie to jednak 50 tylko punktów bazowych. Natomiast ilość tych wszystkich instytucji, które prognozują, że będzie to 75 punktów bazowych, naprawdę jest bliska tej grupy, która prognozuje 50 punktów bazowych, więc naprawdę będzie miało to znaczenie. To byli ekonomiści, a jak rynek prognozuje, co może się stać na stopach procentowych? Zobaczcie Państwo, jak bardzo dynamicznie rośnie WIBOR 3-miesięczny. I oczywiście będziemy teraz bazować na stawkach FRA. I co one tutaj nam mówią? Te najbliższe, najkrótsze stawki FRA sygnalizują, że dzisiaj rynek, który obstawia własnymi pieniędzmi to, co się ma stać, obstawia podwyżkę stóp procentowych co najmniej o 75 punktów bazowych.
Czyli że stopa procentowa ma sięgnąć poziomu 4,25, chociaż prognozy ekonomistów sygnalizują, że ma być to raczej 50 punktów bazowych do poziomu 4. Więc rynek tutaj to sygnalizuje poprzez własne pieniądze. Natomiast kiedy będziemy już posługiwać się dalszymi terminami, mniej więcej w okolicach wakacji tego roku i w perspektywie do końca roku, to tutaj rynek już jednoznacznie sygnalizuje, że spodziewa się stóp procentowych na przełomie 2022-2023 na poziomie 5, między 5 a 5,25, ale bliżej teraz 5%. Takie są wskazania tego, co sygnalizuje rynek, który obstawia własnymi pieniędzmi z podwyżki stóp procentowych, więc nie jest to jeszcze wyceniane aż tak bardzo, jak część tutaj ekonomistów i banków sygnalizowała, że stopy procentowe mogą zbliżyć się do 6, przekroczyć 6% i mogą dalej rosnąć. Oczywiście wszystko będzie zależało od tego, co się będzie działo na wojnie, jakie będą konsekwencje dla wzrostu cen żywności i oczywiście paliw, ponieważ tutaj sytuacja jest bardzo elastyczna, więc na przykład gdyby doszło jutro, miejmy nadzieję, do pokoju, no to w naturalny sposób powinny spaść ceny surowców, powinno zmniejszyć się natężenie na wzrost cen żywności i oczywiście na to, że perspektywy co do podwyżek stóp procentowych także powinny być ograniczone. Więc zadaniem dzisiejszej rady będzie wyważenie ryzyka między tym, że podwyżki stóp procentowych mają wytłumić inflację, ale równocześnie już są zagrożeniem dla wzrostu gospodarczego, zwiększają szanse na to, że dynamika spowolnienia gospodarczego naprawdę będzie silna w końcówce 2022 roku w naszym kraju. I od skali tej podwyżki stóp procentowych będzie uzależniona moim zdaniem interpretacja tego, czy rynek boi się bardziej podwyżek stóp procentowych, czy boi się bardziej spowolnienia gospodarczego. Moim zdaniem taka będzie dzisiejsza interpretacja tego, co się stanie. I oczywiście takim moim zdaniem rynkowym wskaźnikiem, miernikiem, jak oczekiwać należy, jakiej skali należy oczekiwać podwyżki stóp procentowych, jest wycena polskich obligacji dziesięcioletnich, które znowu w ostatnim czasie zaczynają być wyciskane i w tym wypadku moim zdaniem sygnalizują, że mniej więcej za rok stopy procentowe będą w pasie 5,25, 5,50. Więc zobaczymy, czy rzeczywiście polskie obligacje dość dobrze wskażą nam miejsce, gdzie cykl podwyżek stóp procentowych się zakończy. I więc to, co się dzieje na stopach procentowych, będzie miało także wielkie przełożenie na rynek krajowej waluty, ponieważ im wyższe stopy procentowe, tym powinna być w naturalny sposób większa presja na umocnienie złotego. Wczoraj euro-złoty zaczął się osłabiać, ale za chwilę powiem o tym czynniku, który do tego doprowadził. Natomiast większe znaczenie ma ruch na dolar złoty, który Odbijając od poziomu 4,20, wykazuje chęć do tego, żebyśmy obserwowali wkrótce większe osłabienie krajowej waluty w krótkim terminie, ale oczywiście powinno być to uzależnione od skali podwyżek stóp procentowych i od perspektyw na dalsze podwyżki stóp procentowych, ponieważ dla rynku krajowej waluty ważne będzie także to, co jutro powie prezes Glapiński podczas konferencji prasowej po godzinie 15, więc spodziewajmy się, że także jutrzejszy dzień będzie niezwykle istotny i będzie miał znaczenie dla rynku krajowej waluty. Natomiast kiedy popatrzymy na wykres 3D uśmiechów opcyjnych dla rynku dolar złotego, to jednoznacznie widać, że bez względu na to, w który termin wygasania instrumentu pochodnego weźmiemy pod uwagę, to zdecydowaną przewagę mają ci, którzy kupują opcję call, czyli opcję na dalsze wzrosty pary dolar do złotego, bądź spekulacji na dalsze wzrosty, bądź też oczywiście zabezpieczenia się przed dalszym osłabieniem krajowej waluty. I widzicie Państwo, im bliżej jednak terminu wygasania, tym większa jest presja na to, żeby kupować te opcje call na dalsze wzrosty. I to nam mówi wykres 3D uśmiechów opcyjnych. Natomiast to, co wczoraj doprowadziło do osłabienia krajowej waluty, wynikało z informacji dotyczących Węgier. Węgierska waluta wczoraj bardzo dynamicznie się osłabiła, odbijając od swoich wsparć. Skala naprawdę jest dość duża. Przebijamy maksima z końcówki marca na euro złoty. To tak jakbyśmy na dolar złotym przebijali poziomy 4,35, więc widzicie Państwo, że skala presji przeciwko węgierskiej walucie jest większa niż przeciwko złotemu. A skąd to wynika? No i tutaj polecam te informacje. Oczywiście polecam obserwację naszego kanału na Twitterze. Tu widzicie Państwo, wklejamy czyste headliny pokazujące wiadomości z Bloomberga. Ktoś, kto chce śledzić nasz kanał, zachęcamy oczywiście do tego, żeby zafollowować, obserwować i będziecie Państwo otrzymywać te informacje w miarę na bieżąco. I oczywiście ci, którzy nie posługują się językiem angielskim, to mają tutaj możliwość automatycznego przetłumaczenia i dowiedzenia się, co mówią te anglojęzyczne tweety. No i co tutaj nam mówi ten tweet, że wczoraj Unia Europejska zasygnalizowała, że będzie walczyła z Węgrami środkami z Unii Europejskiej i to doprowadziło oczywiście do tego, żeby węgierski forint się tak dynamicznie osłabił. Co ciekawe, nie ma w ogóle informacji bardzo podobnych co do Polski, więc być może występuje pewnego rodzaju decoupling i złoty perspektywa polska jest już inna niż perspektywa węgierska. Moim zdaniem zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie podczas wizyty von der Leyen, która ma mieć miejsce teraz w weekend, i od klimatu rozmów i wszystkich informacji, które będą spływały z tego wydarzenia, ponieważ no, jeżeli się okaże, że Polska otrzymała środki z Unii Europejskiej, a Węgry nie, to naprawdę będzie miało to naprawdę duże znaczenie. Natomiast złoty zachował się wczoraj tak, jakby też uznał, że to samo co Węgrom grozi Polsce. Będziemy oczywiście to bacznie monitorować, ponieważ ma to duże znaczenie. Osobiście cały czas uważam, że Polska jednak otrzyma środki z Unii Europejskiej z powodu po pierwsze tego, że jesteśmy na pierwszym froncie tutaj, najbliżej jesteśmy Rosji. Po drugie, naciski Stanów Zjednoczonych są tak duże, że tutaj Komisja Europejska raczej ma perspektywę, żeby zmięknąć, niż żeby utrzymać sztywny kurs w stosunku do naszego kraju, więc jestem optymistą, jeżeli chodzi o środki z Unii Europejskiej dla Polski. I oczywiście konsekwencją tego, co się wczoraj wydarzyło i oczywiście strachów i tych informacji dotyczących sankcji, kolejnych sankcji na Rosję, które zostały wczoraj wprowadzone przez Unię Europejską, były spadki indeksów giełdowych. Widzicie Państwo, cofamy się znowu do tego wsparcia 2125, ma ono duże znaczenie i będziemy obserwować, co się dalej tutaj będzie działo, ponieważ dzisiejsza sesja wygląda na to, że będzie niezwykle istotna i ważna. Każdy spadek, zwłaszcza poniżej 2100 punktów, będzie odczytany jednoznacznie negatywnie dla polskich akcji. Natomiast rynek światowy, teraz warto zwrócić uwagę na to, co się dzieje, ponieważ wczorajsze sankcje na Rosję, perspektywa nawet doprowadzenia do kontynuacji tej tendencji doprowadziła do następnej wyprzedaży amerykańskich obligacji, które dyskontują inflację wyższą niż prognozy w Stanach Zjednoczonych. Mamy także presję na umocnienie amerykańskiej waluty, co widzicie Państwo w indeksie dolarowym. Euro-dolar spada już w okolicach 1,09, czyli testujemy już tą 22-letnią linię trendu wzrostowego i od zachowania euro-dolara w tych rejonach będzie zależało, czy ta linia przetrwa, czy też nie przetrwa. I oczywiście amerykański dolar będzie miał perspektywę ku temu, żeby wkrótce zacząć dyskontować te wydarzenia w geopolityce w skali większej niż wcześniej dyskontował. I gdy dodamy do tego na przykład zachowanie cen surowców, to wygląda na to, że australijska waluta względem amerykańskiej będzie musiała wkrótce podjąć decyzję, czy czasem nie zmienić trendu, który obserwujemy od ponad 10 lat. Widzicie Państwo na wykresie, jak to wygląda. Każde dalsze wzrosty pary będą oznaczały wielką i dużą szansę na to, żebyśmy wkrótce obserwowali odwrócenia tendencji, kolejną fazę odwrócenia tendencji przeciwko amerykańskiej walucie na rzecz australijskiej waluty. Już teraz przechodząc do indeksów giełdowych, bardzo znalazłem Państwu niezwykłą ciekawostkę, która Czyli kolejną statystykę, która pokazała, jak na przestrzeni ostatnich już prawie 50 lat zachował się indeks S&P w sytuacji, kiedy doszło do inwersji, doszło do odwrócenia krzywej dochodowości między amerykańskimi dwójkami a dziesiątkami. Wczoraj sygnalizowałem, że to właśnie ten spread między tymi obligacjami jest najlepszy dla rynku w ocenie szansy na recesję. I co się okazało, że od momentu odwrócenia krzywej dochodowości do czasu recesji w Stanach Zjednoczonych indeksy giełdowe wbrew pozorom według statystyki rosły, a nie spadały. I widzicie Państwo, jaka to była skala nawet w niektórych latach, jak w latach 1988-1990, to skala wzrostu indeksu giełdowego była nawet dość spora, czyli 30%. Natomiast ostatnio, kiedy mieliśmy do czynienia z takim impulsem zachowania inwersji krzywej dochodowości, odwrócenia, czyli 2-3 lata temu, to wzrosty indeksów giełdowych wynosiły 3%, więc wcale nie jest powiedziane, że od momentu odwrócenia krzywej dochodowości do wystąpienia klasycznej recesji indeksy giełdowe będą spadać. No, nawet jest większa statystyka, że będą rosnąć, więc to jest taka ciekawostka, na którą myślę, że warto będzie zwrócić uwagę. Natomiast co jest także istotne dla indeksu S&P, to wczoraj wróciliśmy w okolice poziomu 4500 punktów, gdzie mamy średnią dwustusesyjną, bardzo kluczową i ostatnie minima, czyli wygląda na to, że wkrótce będziemy znowu walczyć o to, co się będzie działo na Wall Street w perspektywie długoterminowej, ale tutaj chciałbym wrócić do Fedu ze względu na to, że teraz indeksy giełdowe mogą zacząć się bać zmniejszania bilansu Fedu i widzicie Państwo na wykresie, jaka może być to, że perspektywa ograniczania bilansu może wpłynąć negatywnie na wycenę spółek giełdowych. To jest naprawdę zagrożenie, które się powinno materializować spadkami indeksów giełdowych mniej więcej od maja. Moim zdaniem ten scenariusz bazowy jest jak najbardziej obserwalny. No i teraz bardzo ciekawy wykres pokazujący, jak zachowały się europejskie spółki cykliczne względem defensywnych i widzicie Państwo, że spadki wskaźnika PMI dla przemysłu powodują w ostatnich miesiącach presję na to właśnie, żeby spółki znowu defensywne były kupowane, a nie te procykliczne. To jest taka ciekawostka. Dzisiejsza sesja w Azji przynosi spadki. Mamy odbicie od średniej dwustusesyjnej na indeksie Nikkei. Nie udaje się także pokonać najbliższego oporu przez Hang Seng.
No i to sprawia, że perspektywa otwarcia sesji w Europie jest raczej negatywna i należy spodziewać się luk spadkowych. Wygląda na to, że także DAX będzie próbował wybić się z tej trzytygodniowej konsolidacji, którą teraz obserwujemy na wykresach. I będziemy także obserwować zachowanie ceny ropy naftowej, które wczorajsze nowe sankcje doprowadziły już naprawdę do dość skromnego odbicia na cenie ropy naftowej, które zostało szybko zanegowane. Więc wygląda na to, że rynek jakby już się nie bał kolejnych sankcji i nastawia się na powrót do tendencji spadkowej. Tutaj w tym wypadku psychologiczny poziom 100 dolarów, czyli miejsce, gdzie przebiega 4-miesięczna linia trendu wzrostowego, jest duża. Każdy spadek poniżej 100 dolarów będzie sygnalizował ochotę na pogłębienie tendencji spadkowej i widzimy to tożsame osłabienie na cenie złota i nawet cena miedzi zaczęła wczoraj także sygnalizować zbieżność wskaźnikową na surowcach, a to jest ostrzeżenie dla tych wszystkich, którzy mają długie pozycje na rynku surowców. I na koniec Bitcoin. Bitcoin, łamiąc poziom 4600 punktów, zachęca do tego, żebyśmy obserwowali jednak tą tendencję spadkową na indeksach giełdowych także w Europie. Natomiast teraz warto przełamać ostatnie minima i okolice 45 tysięcy dolarów, ponieważ jeżeli tak się stanie, otworzą się naprawdę perspektywy do spadków z tym, żebyśmy obserwowali dynamikę ruchu w dół o większej skali, ze względu na to, że będziemy mieć także wybicie dołem z tej tygodniowej konsolidacji, z którą teraz mamy miejsce, a w szerszej perspektywie będzie ona oznaczało odbicie od średniej 200-sesyjnej, która przebiega w okolicach 48 tysięcy dolarów. Jak będzie, zobaczymy. Natomiast szansa na to, żebyśmy w krótkim terminie obserwowali spadki Bitcoina, zdecydowanie teraz wzrosła. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji kwietniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam, życzę dzisiaj stopy zwrotu i miłego dnia.